Jestem w Nowym Sączu na ulicy, na Alei yy, Wolności. Na najbliższym skrzyżowaniu chciałbym skręcić w lewo. I popatrzcie, na samym skrzyżowaniu mam zakaz skrętu w lewo. Pod spodem mam tabliczkę, w jaki sposób w to lewo, czyli w tym wypadku w ulicę Grodzką, skręt wykonać. Jestem na lewym pasie, szukam miejsca najbliższego, gdzie wykonam zawracanie. Patrzymy sobie tutaj, jak jest oznakowane to miejsce, a oznakowane jest tak, że muszę wyjechać do strony prawej tej przełączki. Wyjechać mogę na pas dowolny i wykonam teraz skręt w prawo w ulicę Grodzką. Wcześniej oczywiście ustępuję pieszym. I z ulicy Grodzkiej pojadę w lewo. Tutaj już nie ma potrzeby, aby w jakikolwiek sposób skrzyżowanie objeżdżać. Z lewego pasa mam dopuszczony skręt w lewo, tak z jednej, jak i chyba z drugiej strony. Ogólny sygnalizator, a więc z przeciwka będę musiał ustąpić, natomiast z przeciwka, jak widać, pojazdy cały czas stoją. Upewniamy się, że tutaj nie ma pieszych, bo również pieszy musiałbym ustąpić. I jestem na Alei Wolności z powrotem.